A więc pomysł na przejście tego transbeskidzkiego szlaku zrodził się już tak naprawdę parę lat wcześniej. A w tym roku nadarzyła się okazja w związku ze studziesięcioleciem oddziału Babiogórskiego w Żywcu. Mieliśmy taką możliwość, dostaliśmy s-, y, lekkie wsparcie od oddziału i jeszcze od Żywca Zdroju i mogliśmy zrealizować swój cel.
Znaczy pomysł to się zrodził już bardzo dawno, bynajmniej u mnie, bo już parę lat temu, może sześć siedem, byłam w Bieszczadach. Jeździłam tam na takim rajdzie dziesięciodniowym i to taka była jakby kontynuacja tego dalej. A później właśnie spotkaliśmy się na kursie przodowników górskiej turystyki jeździeckiej z Edziem.
Non stop my szli.
Każdy, kto jeździ konno, to jego marzeniem jest, żeby Bieszczady przejechać. Tak samo moim było.
Więc myśmy kiedyś tam z Ilonką próbowały, że chciałyśmy taki przeżyć taką przygodę, że dwa tygodnie w siodle.
No i tak później w grupie naszej kiedyś tak mówimy, daliśmy taki pomysł, żeby zrobić po prostu rajd w Bieszczady, ale nie ruszać stąd, tylko konie zawieźć tam i stamtąd ruszyć z powrotem drogę. Po prostu chodziło nawet o to, żeby, żeby nam nikt nie zarzucił tego, że dojechaliśmy tam gdzieś do pół drogi, przesiedzieliśmy i po, tam powiedzieli, o, przyjechali z Bieszczad, a, a siedzieli tam gdzieś, kurde, w połowie drogi, nie? A mówię, jak już tam zajedziemy, to już musimy przejechać.
A zdarzyła się taka okazja, że ten sto dziesiąty jubileusz P T T K, a tym bardziej, że patrony był Jan Paweł drugi. Moja babcia się modliła, bo się pytała, odradza mi, mówi: Grzesiek, gdzie tam ty? Jeszcze chorujesz na kręgosłup. Mówię, babciu, to jest dla Jana Pawła drugiego. O tak? No to wtedy jedź, jedź i zrób to.
<clears throat> Tak bym powiedziała, że to było takie małe marzenie, tylko nigdy tak nie było z kim jechać. No a tu się ekipa fajna zebrała, więc...
No i tak to jakoś tak później skleciło się jedno do drugiego i wyruszyliśmy. No przede wszystkim pojazd musi być dostosowany do przewozu koni. Musi być, musi mieć zezwolenie tam tego weterynarii.
I to są, są tacy, takie, no wys, wyspecy-, które się specjalizują w przewozach koni. Tak akurat pan Łagocki, co nas przewoził, nie? Pan Piotr miał swoją bukmankę też, no, bo na ten samochód pana Łagockiego nie weszły konie wszystkie, a było tych koni osiem, nie? No to dwa jeszcze były dodatkowo bukmanką pana Piotra wiezione. No i myślę, że tam konie nie miały źle. Chyba gorzej myśmy mieli, bo ciasno było. No na pewno przygotowania były długie i to jeszcze tak, gdybyśmy się teraz przygotowywali, to wiedzielibyśmy, co trzeba zabrać, co, co jest potrzebne najbardziej, nie? Teraz byśmy na pewno byli mądrzejsi już doświadczeniem i już nie, nie zabralibyśmy tyle, co przedtem.
Wyprawa polegała na przejściu, tak naprawdę to był odcinek czternastodniowy, przejściu trasy z Wołosatego do Brennej, w którym kierunku mieliśmy zaplanowane takie etapami, każdego dnia mieliśmy tam zaznaczony na przykład odcinek z Wo-, Wołosatego do Nasicznego, mieliśmy podzielone na odcinki, bo ktoś wcześniej przejechał ten szlak i już wyznaczył pewne etapy mniej więcej godzinowo, jak to wygląda. No i podążaliśmy mniej więcej tym, tym szlakiem. Co prawda tam zdarzały nam się odchyły, że zostawaliśmy gdzieś w tyle albo byliśmy kawałek z przodu tej trasy, no ale cały czas jakby oscylowaliśmy wokół tego, tego szkicu.
Na pewno różne etapy były, bo były i takie spinaczki. Było tak, że musieliśmy się przedzierać przez las, bo do szlaku musieliśmy dojść, jak chcieliśmy wejść na ten szlak graniczny. No to wtedy przedzieraliśmy się chyba osiemset metrów przez taką, no, gęsty las po prostu. Bo tam jak nas we Wołosatym nie puścili, nie wpuścili, tak jak planowaliśmy, nie? No to później bokiem musieliśmy się jakoś wciąć w, to, w ten szlak, żeby to się dostać na tą drogę, no i trzeba się było przedzierać niestety.
I tak to jest z końmi. One były co dzień lepsze. Tak samo jak myśmy przeżywali kryzysy, tak samo te konie. Pomimo, żeśmy byli przygotowani, konie też były przygotowane, ale mm, relacje były takie, że dobra, no myśmy się przygotowywali tu, szliśmy tam, szliśmy tam, tu my ten, a tam była po prostu już rzecz e, taka, że no to nie, bo trzeba zejść, bo trzeba wyjść, bo trzeba odpuścić. Były takie momenty, że trzeba było jechać na koniach, bo były, były takie ścieżki, że nie dało się iść koło konia.
I to nie jest tak, że koń się męczył, tylko że było, zawsze było, jak było bardzo ciepło, to robiliśmy postój, koń był w cieniu przy drzewie i stał sobie w samym cieniu i jadł sobie trawę. Tam zawsze mu dawaliśmy owiec albo cokolwiek, co było.
Więc także nie było tak, że męczyliśmy konie.
Znaczy konie mają w genach, w naturze, że mają chodzić, więc dla nich chodzenie jest czymś naturalnym. One nie męczą się podczas chodzenia, tak wiadomo, że do, takie upały im doskwierają, także jak były największe upały, to robiliśmy sobie popasy w tam, w ten największy upał, czyli tak gdzieś od pierwszej do trzeciej. Robiliśmy sobie postoje, żeby te konie mogły się zregenerować jakoś. Wiadomo, że są stały dostęp do wody, co jakiś czas to poiliśmy konie, także jako tako konie się nie męczyły, bardzo dobrze zniosły tą trasę. Jakichś większych problemów y, na trasie nie było. Było może parę takich sytuacji, w których byliśmy wykończeni, zmęczeni i w których różne tam nasze słabości wychodziły, ale nie było jakiegoś takiego większego problemu.
Byk, byk, byk. I to jest akurat naj-, moje najciekawsze wspomnienie jest takie, w którym jedziemy, jest pełne pole, jedziemy sobie wszyscy w siódemkę, ja prowadzę jutrznego konia, jedziemy sobie i nagle e, widzimy tam gdzieś w oddali, gdzieś trzysta metrów człowieka, który jest w traktorze. Jedziemy sobie dalej.
Wjechaliśmy właśnie na taką polankę. No i nagle wjeżdżamy, pełno krów, wszystkiego i wyskakuje taki byk, taki jakiś rozjuszony. No i ten nasz kolega na koniu Wirku ruszył galopem, a ten byk za nim po prostu. I ta pff, no, adrenalina niesamowita.
Grzesiu się nauczył galopować przy tym.
No to była jedna z takich przygód. No, właściwie to codziennie były jakieś przygody, nie?
Jak y, konie <laughs> nam uciekły, jutrzny z moim koniem. Kurczę, jak patrzyliśmy, jak chyba na odcinku stu metrów nasze ciuchy, nasze kurde owiec jak się sypie z jednej sakwy, szympy zostały po prostu, tam jest, jest tutaj na zdjęciu ujęte. No to było, no nie wiem, takie ciekawe, <laughs> ale dla nas na pewno okropne, bo widzieliśmy po prostu, że zostajemy bez niektórych rzeczy, tym bardziej, że ta główna szafa taka, co była na, na koniu, co szła, porwała się tak, że połowa z niej została. No i nie, że jakby nie to, że się nam udało na drugi dzień odesłać trochę tych naszych rzeczy, to trzeba by było zostawić po prostu, nie?
Najciekawsze, na pewno takie najbardziej, które najdłużej zapamiętam, to na pewno jest to Uhryń, w którym zostaliśmy doszczętnie przemoczeni. Jechaliśmy już tak naprawdę po nocy, było strasznie mokro, już konie były padnięte, my też byliśmy padnięci i nie wiedzieliśmy nawet, czy znajdziemy schronienie. Ludzie byli bardzo sympatyczni, naprawdę. Nawet jeden, jedni, jedna rodzina ofiarowała Beni trampki, więc to było bardzo miłe.
Właśnie wjeżdżając do Uhrynia, strasznie złapał nas deszcz. I tam mój koń potargał moje buty. No niechcący, ale potargał moje piękne kowbojki. Wjeżdżając już do Uhrynia, spotkaliśmy bardzo miłego pana, sołtysa. No teraz nie wiem, jak miał na imię, już nie pamiętam, ale bardzo życzliwy. <clears throat> I tam właśnie y, użyczył mi trampek. Takie piękne trampki kolorowe w kwiatuszki. No dzięki tym trampkom dojechałam do Beskidów, bo tak to by było ciężko, bo buty zostały <laughs> potargane. Postawił cały dom na nogi, żeby mi te buty znaleźć.
Ugościli nas, przyjęli nas przede wszystkim mokrych, zbłoconych, bo to taki całe pół dnia deszcz po prostu padał taki, że suchej nitki na nas nie było. I tam od dwóch bodajże jedna była pani, co nam powiedziała, że tyle osób nie przyjmie, bo to mokrzy, bo to, bo tamto, że już nie, nieczynne mają tą, ten ośrodek gietejowski u tego leśniczego, co było, to nam powiedział, że nas nie przyjmą, bo już tam pięć lat nie przyjmują, chociaż miało to być czynne. W następnej agroturystyce nas też nie przyjęli, że dużo nas jest, że mokrzy. No i dopiero tam u tego sołtysa tam nas przyjęli. No i bardzo miło tam było, bo nas wysuszyliśmy się, jedliśmy tam pstrąga bardzo dobrego, nas tam pani poczęstowała.
Spoko było. Pierwszy tydzień był taki, że było bardzo ciepło. Tylko że noce były zimne. Więc radziliśmy sobie z tym tak, że yy, przykrywaliśmy się tym, co było, czyli jakieś poduszkę mieliśmy za siodło, a czaprak mieliśmy za jako koc. Więc jakoś tam nam wszystko dobrze szło. Ale potem, jak nagle było zimno, więc mieliśmy no już trudniej. Więc spaliśmy w takim mokrym tym, więc trzeba było trzymać.
Także jak tylko była możliwość, no to spaliśmy po prostu pod chmurką, przy ognisku, było bardzo sympatycznie.
A jak śpisz koło ogniska, wstajesz, po ro-, ra-, ranna rosa, mokry, siadasz konia i jedziesz dalej, nie?
No a przy takiej jakichś dwóch, trzech dniach jazdy, no trzeba było gdzieś zajechać. Oczywiście trzeba jakąś toaletę zrobić, bo człowiek nie może jechać dwa tygodnie się nie myć. Także częściowo było tak trapersko, a częściowo gdzieś tam zajeżdżaliśmy.
Słuchaj, były, jak nam się udało <laughs> trafić na jakiś gdzieś tam domek, bo były takie momenty, żeśmy szli, gdzie w ogóle nie było nikogo, tylko pola, lasy, chaszcze, a gdzieś, gdzieś się trafił jakiś tam domek, gdzieśmy się chcieli o coś zapytać, to po prostu ci ludzie uciekali. Ale to uciekali tak, że mm, był ktoś i już go nie ma. Natomiast jak my schodzili do takiej wioski, a wioska to jest taka pięć sześć domów, to jest góra, no to, no to już tak w tych dolinach to ci ludzie troszeczkę inaczej. No. Jak my do takiej kobiety kupiliśmy jajka i trochę ziemniaków, jak my jej dali dwadzieścia złotych, to ja myślałem, że nas po rękach będzie całować. Tam nie ma sklepu, tam nie ma nic, tam wszystko jest objazdowe. Czekają, kiedy przyjedzie auto i coś przywiezie. Nie ma nic.
Wołosatem, prosty przykład, Wołosatem. Jest tam pięć czy sześć domów i restauracja przepiękna, na pewnie jakiś tam bonzo z Warszawy to ma. Nie wiem, gdzie kawa kosztuje prawie dziewięć złotych, taka malutka. I, to, i podejrzewam, że to tylko funkcjonuje na, na, na... Zresztą byliśmy tam razem. To myśmy poszli do tego sklepu, bo mówimy, że nie będziemy wozić <laughs> zapasów od siebie, tylko kupimy tam. Za dziewięćdziesiąt pięć złotych my gościowi wykupili cały sklep. Transbeskidzki szlak zawsze był takim, takim, takim troszeczkę, kto go pokonał, to, to, to kto go przeszedł, to, to, to niektórzy mówili, no on przeszedł ten szlak i rzeczywiście no, jest to koniarz, jest to taki człowiek, który to przeszedł.
Ten szlak jest ciężki. Jest bardzo ciężki i dużo razy się zastanawiałem, ci co przejechali, czy go przejechali tak naprawdę, bo są takie sytuacje, że jedziesz i kończy się. Nie ma, są zarośla, jest, no i musisz zjechać. No a potem zjeżdżasz i co dalej, nie?
No, na pewno zostaliśmy niemile zaskoczeni w Bieszczadach, ponieważ tych szlaków w ogóle nie było. Już nie było odnawiano od kilku lat.
Te szlaki, które tam były wytyczane tych piętnaście lat temu, widać jak są zniszczone i, i są zamalowane, żeby tamtędy nikt nie chodził. I wy chcecie ten szlak przejść? Mówi, chłopie, to jest niemożliwe. Weźcie się, prześpijcie tu u mnie i, i, i przeanalizujcie, <laughs> czy wy w ogóle jesteście gotowi to zrobić. I każdy nam mówił, a jedźcie tam, jedźcie tam, tu będzie fajnie, tam objedziemy, tu przejedziemy, byleby nie jechać tym szlakiem oryginalnym.
Są momenty, gdzie ten szlak jest naprawdę utrzymywany w dobrym stanie, a są takie momenty, gdzie jakby o nim zapomniano.
Uważam, że powinni odnawiać te szlaki, żeby faktycznie ludzie, którzy chcą wyruszyć na ten szlak transbeskidzki, żeby to mogli pokonać w miarę bez jakichś przeszkód, prawda? Że nie trzeba szukać na przykład szlaku pół godziny czy godzinę, tylko po prostu się wsiada i jest dobrze oznakowany ten szlak.
Jeżeli one są gdzieś na mapie zaznaczone, no to wiesz, że jedziesz tą mapą, ona cię kieruje. Jeżeli umiesz ją czytać, to dojedziesz. Jeżeli nie umiesz, to nie dojedziesz. Ale jeżeli czytasz ją, dojeżdża do samego punktu. A tu jest tak, że wjeżdżasz i kończy się zarośla, nikt tam nie przejeżdżał, nikt nie jechał. No i musisz zboczyć z tego. A jak Jan Paweł mówił, nie zbaczaj ze szlaku. Bardzo mądre słowa, bo to jest jak, bo musieliśmy zboczyć, ale dzięki G P S-owi wróciliśmy na szlak. Nawigacji A tak to się nie da. Zboczysz i nie wrócisz na szlak. I to jest mądre słowa. Nie schodź szlaków, które cię prowadzą.
Generalnie każdy, każdy szlak, czyli każdy region ma tam przydzielonego jakiegoś swojego opiekuna. Po to są przodownicy na każdym etapie, także każdy przodownik tak jakby ma w swojej y, odpowiedzialności, żeby te szlaki utrzymać w należytym porządku. Że te szlaki nie są utrzymywane, może to po części wynika właśnie z tych, od tych przodowników, z ich inicjatywy, albo po części też właśnie z ograniczeń z władzy, na przykład Parku Narodowego, gdzie tam w ogóle zakazano wstępu, no też może nie mają jak, nie mają możliwości odnowy tego szlaku.
To wygląda tak, proste. Na przykład, powiem to na przykładzie naszym. My mamy tutaj ośrodek G T J-owski Żabnica, Piekiełko dokładnie, i my mamy dany wycinek, gdzie mamy się opiekować tym szlakiem. I ten odcinek jest od Brennej aż praktycznie do Klekocin. I, i my mamy mieć na tym e, odcinku porządek.
Konie to jest tak, moja pasja, moje hobby, po prostu kocham to robić, no.
No konia trzeba wyczuć, z koniem trzeba obcować i z koń musi być takie... Nie, do konia trzeba serce włożyć, że się mu zaufa i wtedy koń też zaufa tobie. Według mnie to koń to jest takie stworzenie, że zaufa człowiekowi i ty mu musisz zaufać. Jeżeli on ci nie zaufa, a ty mu nie zaufasz, to nie da się rady przejechać nic i zrobić nic.